Oto moment, kiedy 300 megabitów na sekundę to za mało. Potrzebujesz światłowodu 1 lub 2 giga. Dom, 4 osoby, dwie wideokonferencje, Netflix 4K, update'y na konsoli, backupy w chmurze. Wszystko naraz. Znasz to? Liczy się nie tylko download, ale też upload i równoczesność. Gdy łącze jest wąskim gardłem, pojawia się buforowanie, lagi i cięte kamerki. Przykładowe rozwiązania. 300 megabitów na sekundę? Taki standard. Profil max 1 do 2 strumieni 4K, gry casual, praca solo. Upload wystarczy do pojedynczych calli i backupów po godzinach. Gdy rośnie frustracja przy wielu zadaniach naraz, idź wyżej. 600 megabitów na sekundę? Rodzina 4+, praca zdalna plus granie. Profil 2 do 3 strumieni 4K jednocześnie. Duże aktualizacje gier, często wideo calle. Szukaj wyższego uploadu, np. 100+, do Teams, Zooma lub chmury. Jeśli ktoś streamuje, udostępnia dużo plików, idź wyżej. Łącze 1 lub 2 giga. Bez kompromisów dla twórcy. Dla kogo to powinno być? Wiele strumieni 4K naraz, gry plus pobieranie dużych plików, dyski sieciowe NAS, backupy w tle, upload materiałów wideo. Do wysokiego uploadu można rozważyć symetryk. Wówczas płynne wysyłki, mniej lagów. Ale pamiętaj, zawsze ogarnij Wi-Fi, okablowanie, bo słaby router zdusi nawet 1 do 2. Pomogę wybrać Ci właściwy próg? Napisz lub zadzwoń. Dobiorę pakiet i sprzęt pod Twój dom i potrzeby.